Często słyszymy, że sieciówki kopiują znane domy mody. Krąży nawet informacja, że na przykład taka Zara ma specjalny budżet i sztab prawników, aby szybko załatwiać sprawy posądzenia o plagiat czy kopiowanie znanych projektantów. Często też w internecie czytamy, że polscy projektanci kopiują wzory projektantów zagranicznych domów mody. Ale z drugiej strony, czy w modzie już nie było tak, że wszystko było, a teraz już się tylko do tego wraca, wraca się do starych wzorów, kopiuje się je oraz modyfikuje? Wielcy projektanci ze znanych domów mody też czasami popełniają małe wpadki. Zresztą zobaczcie sami. Szary płaszcz Geoffrey Beene z 2004 roku i zobaczcie, jak podobny płaszcz od Celine z 2013 roku. Wzory i fason od André Courrèges pojawia się w tym roku u Prady. Dior wcale lepszy nie jest. Zobaczcie, jak podobny jest ich projekt do dawnego projektu Edith Head. No cóż, takie paski i szachownice też w tym sezonie oglądaliśmy już na wybiegach. Czy zatem moda zatacza kółko nawet u wielkich projektantów i robi to tak szybko?